Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się rozwiązaniem konkursu, e, który zorganizowałem dokładnie tydzień temu e, w sobotę z okazji rocznicy telesmartfona. E, mieliście przysłać logo. E, jedenaście osób zgłosiło się do tego karkołomnego zadania. Logo miało być na mój nowy kanał na YouTubie. Może nie nowy, ale na nowy wygląd kanału na YouTubie. Tak więc zobaczmy e, użytkowników, którzy przysłali tutaj e, loga. Pierwszym będzie Adrian Odyjewski, który przesłał takie logo, logo, można powiedzieć, w stylu takim wojskowym. Jeżeli przyjrzymy się bardziej, tło wypełnione jest samymi nazwami telesmartfon. Dodatkowo tutaj jest moje logo z YouTube'a. Telesmartfon, opinie, recenzje, testy. Sprawdź zanim kupisz. Bardzo, bardzo przyzwoite logo. No i prawie otarło się o zwycięstwo. Prawie. Następnym logiem jest Alberta Rembisza, telesmartfon z takimi sprężynkami, tak jak widać na mojej stronie, z, z nazwami producentów Samsung, Sony, L G, H T C. Na dole mamy tutaj Androidka i Windows osiem Phone. Też bardzo fajne, jedno z lepszych log. Następnie telesmartfon z takimi, można powiedzieć, dymami przesłał do nas D D D Daros dwanaście dwanaście, <laughs> trudny nick. Też mi się podobało, aczkolwiek takie zupełnie proste, ale mogłoby się też sprawdzić na stronie czy na samym kanale. Następnym logiem jest loga, właściwie loga Mateusza Wrony, który przysłał kilka swoich propozycji. To jest, można powiedzieć, takie główne, z takim tutaj, powiedzmy, ciekawym logiem. Ciekawe, co autor miał na myśli tutaj, tworząc ten znaczek. No i tutaj w różnych wersjach kolorystycznych, czarnym, białym, pomarańczowym, było do wyboru. Następnym użytkownikiem jest Maxi Guess, który przesłał tutaj też swoje logo, można powiedzieć w obcym zupełnie języku. Mam nadzieję, że to jest język koreański, bo mamy tutaj przecież Nexusa i Samsunga Galaxy S dwa, telesmartfon kropka p l, telesmartfon, opinie, recenzje, testy i do tego jeszcze te T tutaj zrobione z telefonów z piorunami. Dość ciekawa, dość ciekawe logo. Następnie mamy tutaj też logo tego użytkownika, ale w troszeczkę w innym odcieniu. No i następnie mamy loga Patryka dziewięćdziesiąt D. Tutaj mamy też producentów Nokii, Samsunga, H T C na takiej, można powiedzieć, stalowej płycie antypoślizgowej z logiem telesmartfon.
Tutaj też mamy Patryka, Nokia z jabłuszkiem, Samsung, H T C, L G i telesmartfon. No i trzecie logo Patryka. Zapraszam na Facebooka w w w kropka telesmartfon kropka p l oraz forum z uśmieszkiem telesmartfon i tutaj takie te na, na tym murze, na tych cegłach. Wydaje mi się, że Patryk to, to było najlepsze z tych, tych trzech log, które przysłałeś. Następnie mamy Rafała siedemnaście dziewięćdziesiąt sześć, który dał tutaj na front trzy telefony, iPhone'a, S trzy i jakiegoś H T C K, zabijcie mnie, ale chyba nie zgadnę. Wydaje mi się, że to jest jakiś serii One. Oczywiście H T C, Motorola, Samsung, Huawei, Sony, Nexus, Alcatel. Rafał, co to robi Alcatel? No i tutaj logo, mm, napis w w w kropka telesmartfon kropka p l napisany w gotyku. No i, i, i takie zdanie, wideo, recenzje, testy i opisy smartfonów. To ostatnie mi się, można powiedzieć, najbardziej podoba. Ok, następnie e, mamy WhatsApp dwadzieścia czternaście, logo, telesmartfon, po prawej stronie S trzy, po lewej Sony Xperia Z. E, dość minimalistyczne, ale ciekawe zrobione. Mm, nie najgorzej, nie najgorzej, e, WhatsApp. No i tutaj mamy Z O X O pięć pięć pięć, Z O X O pięć pięć pięć, dokładnie tak się nazywa ten użytkownik. Wysłał mi logo na pogniecionej kartce papieru z logiem telesmartfon, oczywiście tutaj z czarnymi pasami, cztery telefony, S trzy, L dziewięć chyba, e, Sony Xperia Z i pewnie jakaś Lumia, wydaje mi się, że dziewięćset dwadzieścia, też ciekawie, e, wyglądające logo. Jak sami widzicie, e, każdy miał jakąś inną wizję, em, swojej tutaj pracy. No i mamy tutaj pierwszego zwycięzcę, bo dochodzimy już do końca. Em, użytkownik, em, X, e, użytkownik o bardzo trudnej nazwie X T Delos, dokładnie, e, zrobił nam logo, można powiedzieć już takie bardzo profesjonalne, bardzo minimalistyczne, ale widać, że, em, widać te kolory i ten Samsung chyba Galaxy S dwa. Ogólnie bardzo mi się podobało to logo i u mnie, e, ma drugie miejsce, no i tym samym zdobywa, e, kubek telesmartfon oraz pokrowiec Stitch Artu. No i pierwsze miejsce, e, zdobywa u mnie Blackjack osiem Full. E, świetne logo, naprawdę świetne i ta tonacja, można powiedzieć, w takim moim stylu, taką czarno-szara i ta czcionka telesmartfon, wszystko ładnie, e, wyrównane, marginesy, do tego ten telefon, można powiedzieć, w takim stylu retro. No i obok opinie, recenzje, testy. Bardzo, bardzo mi się spodobało to logo, no i ono jest zwycięzcą, zwycięzcą mojego konkursu z okazji rocznicy telesmartfon.
No i to by było, to by były wszystkie loga, czyli tak jak powiedziałem, jedenaście osób, do losowania zakwalifikowało się dziewięć, więc jak widzicie, warto brać udział w konkursach u mnie, <laughs> ponieważ macie duże szanse na, na, na wylosowanie czegoś. Za chwilę losowanie, więc już nie przedłużam.
Przejdźmy może zatem do losowania. Z jedenastu uczestników, którzy wzięli udział w konkursie, zostało tutaj w maszynie losującej dziewięciu. Oczywiście dwóch jest zwycięzców i to oni otrzymają kubek z logo Telesmartfon oraz, e, oraz pokrowiec Stitch Artu. Dwóch kolejnych rozlosujemy. Tak więc w maszynie losującej znajduje się e, dziewięć kuponów. Mam osobę, która e, wylosuje nam dwie osoby, tak więc zaczynajmy. Kto okaże się pierwszym szczęśliwcem? Pierwszym szczęśliwcem okaże się Mateusz Wrona. I to on otrzymuje pierwszy kubek. No i druga osoba. Drugą osobą będzie Adrian Odyjewski. I to on otrzymuje ode mnie drugi kubek. Wszystkim szczerze gratuluję. Prace były naprawdę świetne. Wszystkie praktycznie mi się podobały. Odnośnie jeszcze spraw organizacyjnych, oczywiście zwycięzca mojego konkursu Black Jack osiem Full ma prawo wyboru em, koloru pokrowca Stitch Art, szary lub czarny. Oczywiście w mailu musi mi napisać, em, jaki kolor chce i oczywiście swoje dane, aby wysłać kubek. Jak wy wszyscy tutaj, cała pozostała trójka, jeżeli chcecie otrzymać ten kubeczek, musicie wysłać dane. Czekam do końca tygodnia. No i druga osoba, X T Delos, no musi tutaj się zadowolić kubkiem jakimś drugim, albo czarnym, albo tutaj szarym pokrowcem. No i to by było w sumie na wszystko. Dzięki Wam bardzo za udział w konkursie. No i trzymajcie się, do następnego razu.